Była gwiazda TVN nową prowadzącą Pytania na śniadanie. Dobrano jej znanego partnera. Roszad w Pytaniu na śniadanie, ciąg dalszy. Podczas gdy jedni prezenterzy żegnają się z programem, na ich miejsce są zatrudniani kolejni. Na ekranie zadebiutowali już Robert Stockinger i Joanna Górska, a teraz wirtualne media donoszą, że już w niedzielę widzów PŚ powitają Klaudia Carlos i Robert El Gendy. Roszady w Pytaniu na śniadanie. W piątkowy wieczór dowiedzieliśmy się, że ze śniadaniówką TVP mają się pożegnać Małgorzata Tomaszewska i Olek Sikora. Wcześniej z kolei poinformowano, że w porannym paśmie nie zobaczymy już także Małgorzaty Opczowskiej, Idy Nowakowskiej, Tomasza Wolnego, Roberta Rozmusa i Anny Popek. Wówczas jednak zapowiadano, że to nie koniec rewolucji w programie. W końcu wciąż pod znakiem zapytania stoi przyszłość pozostałych par dotychczas prowadzących program. Klaudia Carlos i Robert El Gendy nową parą prowadzących w PŚ. Kiedy jedni odchodzą, na ich miejsce muszą zostać zatrudnieni nowi prezenterzy. Już w piątek do obsady dołączyli Robert Stockinger, któremu do pary dobrano Joannę Górską. Dziennikarz przybył do TVP prosto z TVN-u, a konkretnie z Dzień Dobry TVN. Jak się okazuje, do TVP zawitała kolejna gwiazda związana niegdyś z TVN-em. Jak podają wirtualne media, już w niedzielny poranek widzów PŚ powita Klaudia Carlos. Na ekranie ma jej towarzyszyć dobrze znany widzom TVP Robert El Gendy, który w przeszłości współprowadził już PŚ. Klaudia Carlos po odejściu z TVN-u zatrudniła się właśnie w TVP, jednak trudno określić ją jako jedną z czołowych twarzy stacji. Robert El Gendy zaś w TVP pracuje od 24 lat. To nie koniec zmian w Pytaniu na śniadanie. Szefowa PŚ, Kinga Dobrzyńska, zapowiada, że za tydzień zobaczymy kolejną nową parę prowadzących. Uchyliła też rąbka tajemnicy na temat tego, kto to będzie. Będzie to połączenie ludzi z dwóch światów i różnych generacji. Oboje prowadzący są dziennikarzami, ale z innych środowisk. Podczas próby kamerowej natychmiast nawiązała się między nimi nić sympatii, co wróży bardzo dobrą współpracuje, wyznała.
Jak mówi, na stałe chce mieć 5 par prowadzących. Docelowo będzie 5 par, które będą prowadziły program w tygodniu i jedna para, rotacyjnie co 5 tygodni, pojawi się w sobotę i niedzielę. Chciałabym, żeby to były stałe dni w tygodniu, aby zapewnić dobrą współpracę z wydawcami, wyjaśniła. Podsumowując, na ten moment wygląda na to, że poza parą, która ma być ogłoszona za tydzień, program prowadzić będą Robert Stockinger i Joanna Górska, Klaudia Carlos i Robert El Gendy, Kasia Cichopek i Maciej Kurzajewski oraz Izabella Krzan i Tomasz Kammel.